Passat CC, czyli tak zwane Passerati. Bardzo dużo ich na naszych ulicach, 1.8 benzyna, nie odpala, przyjechał na lawecie. Sprawdzimy teraz, co mu dolega. Wstępnie, ja już wiem, zaraz wam pokażę, jaki jest objaw. Kluczyk w stacyjkę. Słyszą? Słyszą czy nie słyszą? Ja słyszę. Tykają przekaźniki w środku. Dźwięk, który tu słyszymy, to jest dźwięk przepustnicy. Przepustnica sobie trak, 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 trak. Przepustnica to jest takie urządzenie, które jak włączasz zapłon, to musi zrobić do końca i do końca, tak zwaną adaptację startową. Ona tu próbuje to zrobić, ale nie może. Wstępna moja diagnoza w mojej głowie intuicyjna. Sterownik silnika umarł lub brakuje mu jakiegoś zasilania.
To się za chwilę okaże, ale najpierw fartuch, co by Passeratiego nie porysować. W tym modelu sterownik znajduje się na podszybiu.
O! I tu na pierwszy rzut oka już widać, że ktoś tutaj był przed nami. Takie cięższe tematy, jak na przykład ten Passat, bo on już przeżył warsztaty samochodowe wcześniej, trafiają czasami do nas. To jest dobrze i źle, bo te ciężkie tematy to są czasochłonne, to są często też niezapłacone, bo jak ja bym to później policzył, tak wiecie, według godzin, które to robię, to by była taka kwota, że pan jeżdżący takim samochodem powiedział, no jak, przecież to wartość samochodu jest 10 tysięcy i w ogóle. Czasem to jest niezapłacona praca, ale moja ambicja, a później moja duma, kiedy zrobię taki samochód, przewyższa cokolwiek innego.
Duma rośnie jeszcze bardziej, gdy przy okazji uda się zrobić to dobrze i tanio.
Zakłada się, że tych sterowników się nie rozbiera. Producent, produkując taki sterownik, założył, że po prostu go wymieniasz i już. My jako warsztaty no, kombinujemy, próbujemy zaoszczędzić pieniądze klienta. Często też ze swoich właśnie ambicji próbujemy jednak coś naprawić. Wtedy no, znacznie taniej taki sterownik silnika. Myślę, że ten, no, gdzieś na internecie w używce no, około 2-2,5 tysiąca złotych. Jakby mi się go udało naprawić ze sterownika dawcy albo z jakiegoś spółki, 500, może 800 złotych, pacjent wyjeżdża i jest gotowy.